Wszystkich serdecznie zapraszamy na kolejną edycję Helu. W tym roku już postanowiliśmy zrobić coś więcej, już mamy program. Dzięki pomocy miasta, pana burmistrza Mirosława Wądołowskiego pozyskaliśmy środki na zorganizowanie jednej inscenizacji na plaży. No i swoimi źródłami dotarliśmy też do środków od sponsorów i będziemy w stanie przeprowadzić kilka parad, pokazów. Mamy między innymi pokaz mody. Wszystkie atrakcje będą się odbywały na przestrzeni czterech dni, czyli środa, czwartek, piątek, sobota. W sobotę mamy lądowanie na plaży, na które wszystkich zapraszam. Pirotechnika, wybuchy, broń akustyczna, czołg Sherman, niemieckie oryginalne transportery, więc naprawdę będzie co oglądać. Zapraszam, będzie świetna zabawa i bardzo dobra lekcja historii.